Cześć widzowie, w tym odcinku będziemy Wam pokazywać, jak aranżujemy od nowa terrarium z odzysku. Ogólnie to bardzo często jeździmy i kupujemy stare terraria i przerabiamy je od nowa, totalnie od zera, po prostu nas to relaksuje.
Terrarium, które tu widzicie, zakupiliśmy już jakiś czas temu, jednak nie mieliśmy pomysłu na jego aranżację. Um, dopiero teraz wymyśliliśmy, że stworzymy tutaj e, ściankę działową i dzięki temu uzyskamy dwa terraria. E, ma ono dość duży wymiar, dlatego uznaliśmy, że nie będziemy marnować miejsca, e, które moglibyśmy super spożytkować na nie jednego osobnika, ale dwa. Jak widzicie, pozostały nam jeszcze tutaj ślady po poprzedniej ściance. Był to korek. Ściągnęliśmy tyle, ile się udało nam ściągnąć. No reszty już nie damy rady, dlatego że wiązałoby się to z zniszczeniem płyty. Jak widzicie, tutaj jeszcze są drobne ślady właśnie po przykręconych ozdobach, które poprzedni właściciel tutaj umieścił. Postaramy się je ładnie zamaskować, a, a pozostałe ślady będą ukryte w roślinach czy też właśnie półkach.
Właśnie pocięliśmy styropian na elementy pod wymiar terrarium. Staramy się prowadzić silikon przy krawędzi, żeby ewentualna zagubiona karmówka nie wlazła nam za ściankę.
Tak prezentuje się już docięty i przyklejony styropian. Przyklejaliśmy go, jak widzieliście, na silikon. Tutaj są takie drobne wysepki. E, tutaj kolejne. I tam w rogu jeszcze jedna. E, coś mi telefon nie łapie fokusa. No trudno, będziecie wiedzieli, o co chodzi. A za chwilkę zabierzemy się za kolejną część. E, w ten sposób terraria prezentują się po e, przedzieleniu styropianem. Na tył i boki użyliśmy styropianu dwucentymetrowego. Natomiast, aby przedzielić na pół i było to bezpieczne, użyliśmy piątki. Dołożyliśmy jeszcze troszeczkę styropianu w niektórych miejscach, żeby powstały nam struktury. Tutaj będzie troszeczkę gorzej widać. I tak jak widzicie, jest to umiejscowione także na tej ściance, która została wklejona w środek.
No i tak. Musimy troszeczkę poczekać, aż to wszystko nam zwiąże. Dopiero wtedy będziemy mogli działać pianką, bo nie chcemy, żeby nam się tutaj wszystko porozjeżdżało.
W tym momencie przystępujemy do uszczelnienia wszystkiego pianką montażową.
Jak widzicie, już wszystko uszczelniliśmy. Nakładając piankę, należy pamiętać, że ona jeszcze zwiększy dość sporo swoją objętość, dlatego lepiej jest wybierać piankę niskoprężną. Akurat nie mieliśmy tym razem, robiliśmy wysokoprężną, po prostu dawaliśmy jej niewiele. A tak prezentuje się efekt jeszcze przed nabraniem objętości. Nasza pianka już stężała i jest gotowa do wycięcia. Należy ją e, przyciąć, dlatego że ta zwierzchnia warstwa jest dosyć śliska i kiedy będziemy malować klejem, nie będzie on tak dobrze przylegał.
Jak widzicie, wszystko jest już podocinane i w jednym terrarium, i w drugim. A teraz przystąpimy do pracy z opalarką i lutownicą, żeby trochę pogłębić te struktury, które nam się tutaj tworzą.
Jak widzicie, tutaj już e, troszeczkę zrobiliśmy przy pomocy takiej dmuchawy. Tutaj na ściance też. E, pewnie dziwi Was to, że nie ma tutaj miejsca na żadne doniczki. W tym terrarium nie przewidujemy roślin żywych. E, będą tutaj tylko rośliny sztuczne ze względu na to, że e, połowa z tych roślin, które wsadzamy do terrarium, zazwyczaj ginie pod ciężarem naszych podopiecznych.
Tak prezentuje się efekt po skończonej pracy opalarką i lutownicą. Udało nam się nie przebić na drugą stronę ścianki działowej. Później będziemy pokrywać to atlasem Geoflexem, czyli klejem do płytek i różnymi rodzajami pigmentów. Tak, żeby było to różnorodne i nie wszystko w jednej barwie.
Kolejnym etapem naszej pracy w terrarium jest pokrycie ścianki, a także naszych wysepek klejem do płytek, w naszym przypadku Geoflex, dlatego że podczas kiedy jest większa wilgotność, naszym zdaniem trzyma się on najlepiej. Mamy tutaj również różne pigmenty, którymi będziemy się troszeczkę bawić. Także działamy dalej.
Po wyschnięciu, jak widzimy, został nam obszar pomalowany poza naszymi elementami ze styropianu. A chcemy Wam pokazać, jak w prosty sposób można go usunąć. Jest to skrobak do szyb. Kosztuje około piętnaście złotych. No dobra, to przechodzimy teraz do zabawy z pigmentami. Mamy czerwony, czarny i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Na razie tak prezentuje się pomalowane jeszcze częściowo terrarium. E, za chwilkę do geoflexu, który mamy rozrobiony już z poprzedniego malowania, dorzucimy troszeczkę samego w sobie kleju i więcej dorzucimy też czerwonego koloru. Powiem Wam, że wideo nie oddaje tego, jak pięknie tutaj wyglądają te kolory, dlatego za chwilkę załączymy parę zdjęć a, i lecimy dalej z kolejnymi kolorami.
Zaczynamy montować już docelowe światło i patrzcie na to, jaki to jest bajer w ogóle, nie? Zobaczcie, jak to się wszystko zmienia. Kupiliśmy y, żarówki, które mają podłączenie na Wi-Fi i możemy sobie zmieniać tutaj dowolnie kolory, jak chcemy i to wszystko przy pomocy telefonu. Tylko patrzcie, jak to się zmienia. Ja jestem w ogóle zauroczona tymi żarówkami, bo w momencie, kiedy musiałabym rano wstać albo kiedy na przykład musiałabym się do pracy spóźnić, żeby włączyć gekonom światło albo innym naszym gadom, no to byłaby troszeczkę lipa. A tutaj wszystko mi się włącza właśnie przy pomocy internetu. Mam sobie ustawione godziny i, i działa to po prostu rewelacyjnie. Mogę sobie zmieniać y, nawet natężenie światła, bo dla gekonów to będzie troszeczkę za mocne. Teraz do pracy potrzebujemy takiego, ale uważam, że jak troszeczkę zmniejszymy, to będzie właśnie idealnie. Teraz przechodzimy do pracy przy dnie. Zawsze zabieram się za to, zanim zacznę ustrajać tam terrarium, bo później ciężko się wsypuje torfy i ogólnie najpierw zobaczcie, tutaj mamy jeszcze parę dziurek w dnie, które podczas kiedy woda będzie się zbierała w naszym keramzycie, mogą spowodować to, że ta płyta nam napuchnie, zgnije, zgrzybieje. To, co się dało, jest zrobione silikonem, aczkolwiek dobrze wiemy, że nie zawsze zdaje to rezultat, bo silikon trzeba dobrze umieć położyć. A w naszym przypadku we wszystkich terrariach, jakie mamy teraz, kładziemy po prostu folię, taką grubszą folię, może być to nawet od worków, od śmietników takich grubych. Jest ona po prostu rewelacyjna, jeszcze nigdy nam nie przeciekła, stosujemy już ją od paru lat.
i zdają one super rezultat, także teraz będziemy ją na dno wklejać. Mamy już wyklejone obie części i teraz będziemy się zajmować wysypywaniem warstwy keramzytu.
Gdy folia pod spodem jest już wyłożona, keramzyt jest już rozsypany i rozprowadzony, to teraz przyszedł czas na geowłókninę, która zapobiegnie nam mieszaniu się podłoża z warstwą drenażową. Jest ona specjalnie dana trochę w nadmiarze, właśnie po to, żeby uniknąć takiego mieszania się podłoża i keramzytu. Przyszedł czas na dodanie naszych gałęzi do terrarium. To są gałęzie z lasu. Mamy ich tu całe mnóstwo. Niestety nie mieszczą się w kadrze, no ale musimy sobie z tym jakoś poradzić. Eee, tak, dobrze słyszeliście, to są gałęzie z lasu. Natomiast były one przez nas dokładnie wyczyszczone, wymyte i zdezynfekowane. Odstały także swoje, więc gadom nic złego stać się nie może. Mamy tutaj też dosyć ciekawy korzeń akwarystyczny. Umiejscowimy go pewnie gdzieś w rogu ścianki. I zaraz pokażę Wam e, całe dopasowanie tych gałęzi w terrarium. Potem będzie to wszystko klejone e, już na stałe.
Tak na chwilę obecną prezentuje się nasze podwójne terrarium. Tutaj możecie zobaczyć, jak przyczepione są gałęzie już. Gałęzie i korzenie. Tutaj nawet jakiś bambusik się trafił. I teraz będziemy przechodzić do dekorowania roślinami. Tutaj uszykowałam już cały zestaw zarówno roślin, jak i kryjówek. No zobaczymy, co z tego da się zrobić. Takie kryjóweczki. Mamy zarówno sukulenty, które bardzo lubię w tego typu terrariach. Ja wiem, że to niekoniecznie ten klimat, ale ładnie się wpasowują, dobrze wyglądają. O, tu już całe opakowanie takich otwartych jest przesypane. Dorzucimy sobie tutaj jeszcze te, żeby porządeczek był, jak robimy.
Mamy kolejne opakowanie. Bardzo lubię też w terrariach takie wiszące. Może pokażę to na jakimś rozpakowanym. O, takie zwisające. Zresztą one robią super efekt. Mm, mamy też trochę różnych liści. Oczywiście nie wszystkie użyjemy do tego terrarium. Mam jeszcze takie a la palma. O, w tych się zakochałam w ogóle. Są śliczne. W terrarium będą super wyglądać. O, tu jeszcze jedna paczka. Takie gałązki jeszcze. Też można gdzieś poupinać. I chcieliśmy też troszeczkę kolorystycznie przełamać tą czerwień. I zakupiliśmy właśnie takie gałązki. Jedna jest w takim kolorze lekko brzoskwiniowym, a druga jest fioletowa. No to co, ja Wam pominę etap dodawania tego wszystkiego do terrarium, żebyście mieli zaskoczenie na koniec, jak to wszystko się skleiło w całość. Tak prezentują się skończone już wnętrza terrariów. Mamy nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, odezwijcie się do nas w komentarzu i zapraszamy do innych naszych filmików.